Siema, witam wszystkich serdecznie. To jest info, filmik dla wszystkich Polaków w Polsce. Dzisiaj rano oglądałem Facebooka Mateusza, jest tam ten filmik na moim profilu na Facebooku Wojtek Busiarz i właśnie Mateusz, jego ekipa, mądrzy, mądrzy ludzie, bardzo aktywni i tak dalej, właśnie stworzyli aplikację darmową. Link macie tu u góry ten w opisie. I ja pobrałem tą aplikację. Powiem wam, że bardzo dobrze wszystko jest napisane w skrócie i nie potrzeba internetu do tej aplikacji. I jak jest na przykład taka sytuacja, jak teraz miałem z policjantem załóżmy, to klikacie tam policja, nie? W tej aplikacji. No i wiecie, co należy, co musi zrobić policjant, żeby na przykład się wylegitymować, i że musi przedstawić akt prawny waszego wylegitymowania i tak dalej. A jeśli na przykład powie mi, że załóż pan maseczkę, dlaczego pan nie ma, to poniżej jest napisane w dużym skrócie, fajnie, mądrze i tak dalej. Czytałem to, zobaczycie sobie, co należy mu powiedzieć. I oczywiście miałem sytuację dzisiaj rano taką i odstąpił od mandatu. I następne filmiki będę właśnie nagrywał, różne są takie sytuacje, będę w sanepidzie, będę w sądzie, gdzieś na ulicy z policjantem, używając tej aplikacji, będę to wrzucał na swój kanał na YouTube Busiarz Wojtek, bo na Facebooku, tak jak widzicie, jestem na odwrót Wojtek Busiarz i też na fejsie to będzie u mnie i że to działa, także wszystkim polecam zainstalowanie tej aplikacji, używanie jej właśnie, bo każdy przecież ma telefon, każdy może oczywiście nagrywać, bo najlepiej nagrywać to siebie, tak? <clears throat> I mówić to. Jest to dowód, oczywiście, gdyby coś w sprawie sądowej, że on, jeśli będzie postępował no nieprawnie po prostu, to sam siebie skazuje na sąd, na ukaranie i tak dalej, i tak dalej. Także używajcie tej aplikacji, nagrywajcie to, powodzenia wam życzę. No i oczywiście zobaczycie mnie w akcji. Na to możecie być pewni. No i tyle w tym odcinku, nie? Także dzięki za wysłuchanie. Nie dajmy się, tak jak ja to mówię, że my, społeczeństwo polskie, swoim działaniem, czyli otwieramy biznesy, tak? I właśnie nie nosimy maseczek, odbieramy władzę nie tylko tym idiotom z rządu, a także Kaczyńskiemu i całej tej bandy właśnie <clears throat> złodziei, oszustów, kłamców i tak dalej. Bo nie wyzywając nikogo, oczywiście przy takiej akcji nie używając słów wulgarnych, tylko spokojnie aktami prawnymi.
Także ja nikogo nie będę wyzywał ani nic z tych rzeczy, tylko oczywiście nazywam po imieniu tych, co rządzą naszym krajem. Tak jak powiedziałem, takich będę nazywał cały czas. Także jeszcze raz dzięki za wysłuchanie, liczę na Was, czekam na filmiki także z akcji wasze, będą moje. No i tak jak mówię, widzimy się, nie? Aha, jak?